Siemano, witam wszystkich. Słuchajcie, właśnie minął ostatni dzień czerwca i minęło dokładnie siedemdziesiąt dwa miesiące, odkąd uruchomiłem tą instalację, czyli jutro, znaczy dzisiaj, dzisiaj jest równe sześć lat, e, od kiedy ta instalacja pracuje. To jest instalacja trzy osiem pięć kilowata na solar trackerze jednoosiowym i w tym miesiącu, po tych właśnie sześciu latach, zrobiła największą, no największą produkcję, e, właśnie, e, miesięczną zrobiła po sześciu latach, kiedy te panele już miały dawać pięćdziesiąt procent albo inne, jeszcze cuda na kiju, cuda na kiju opowiadali, ale dały radę, dają radę i powiem Wam, z tego co obserwuję po sześciu latach nie schodzą z mocy, trzymają nawet, e, w upałach, tak jak teraz po trzydzieści pięć stopni jeszcze trzymają siedemdziesiąt pięć procent mocy, także to jest bardzo dobry wynik. Ale oczywiście też jest drugi rekord tej koleżanki, co stoi z tyłu, tylko ta instalacja, e, za miesiąc będzie miała dopiero dwa lata, ale też jest, e, rekordowy wynik. Także najpierw trochę Wam opowiem o tych instalacjach, a później przejdziemy do tych rekordowych wyników i ogólnie do Excela, do podsumowania, e, całej ich pracy. To jest solar tracker jednoosiowy o mocy trzy osiem pięć kilowata na panelach monokrystalicznych dwieście siedemdziesiąt pięć watów każdy. O, nawet możemy przybliżyć, jak to wygląda sześć lat temu, jakie były technologie, jakie były panele. Wtedy monokrystaliczne panele o takiej mocy kosztowały około tysiąc złotych za sztukę, także dzisiaj tyle kosztują, ale, e, panele o dwukrotnie większej mocy. Już zmniejszamy. O, moment, mi się pomyliły kierunki. E, muszę troszeczkę odejść, <laughs> bo konstrukcja mi się nie mieści w kadrze. Konstrukcja jest, e, zbudowana amatorsko przeze mnie. Konstrukcja zbudowana praktycznie ze złomu, z tego co było, e, pod ręką. Koszty budowy całego solar trackera to na tamte czasy to było dwa tysiące złotych, także to żaden koszt, ale koszt już całości trzy osiem pięć kilowata instalacji wtedy sześć lat temu wyszło mnie dwadzieścia pięć tysięcy, bo musiałem jeszcze tutaj dopłacić za firmę. Także przejdźmy teraz jeszcze do drugiej instalacji. To jest solar tracker jednoosiowy o mocy pięć kilowatów na panelach bifacjalnych. Panele o mocy trzysta trzydzieści pięć watów każdy. Technologia bifacjal, jak każdy wie, wykorzystuje też tylnią stronę, dlatego tutaj ta instalacja posiada też ekrany, które odbijają światło. Konstrukcja Też własnego pomysłu, własnej budowy, zbudowana ze złomu. Koszt całej konstrukcji właśnie z tego, co było pod domem, też około dwa tysiące złotych. I koszt całej inwestycji był, momencik przejdę. Koszt całej inwestycji, e, dwa lata temu to było dwanaście i pół tysiąca złotych. Także zobaczcie, jaka jest różnica między pięciokilowatową instalacją, instalacją za dwanaście i pół tysiąca, a trzy osiem pięć za dwadzieścia pięć tysięcy. Tylko sześć lat temu, kiedy panele kosztowały sztuka tysiąc złotych. A tutaj już bifacjal trzysta trzydzieści pięć mnie kosztował wtedy około czterysta pięćdziesiąt złotych już netto. Także jest różnica spora, <coughs> ale jest bardzo dobrze. Czas zwrotu, y, tego trackera liczony był na siedem lat. Teraz też mniej więcej tak wychodzi, o pół roku chyba się skróci przez to, że są, e, droższe, po prostu droższa jest energia, a tego czas zwrotu był liczony na maksymalnie trzy lata, przez to, że niski koszt, a duże uzyski. Także przejdźmy teraz do falowników, y, ogólnie do wykresów, ile wykręciły te, e, dwa solar trackery w tym miesiącu, w rekordowym miesiącu czerwcu, a później do Excela, jak to wygląda w ogóle od początku ich pracy. No i falownik już od instalacji trzy osiem pięć właśnie zakończył pracę. Wyskoczyły same zera, a przy okazji uzysk dzienny trzydzieści dwa. Zobaczcie, jakie on ładne wykresiki robi. Prościuteńkie. To jest tracker, także nie ma co się dziwić. Jednoosiowy ze sterowaniem zegarowym. Tutaj nie ma jakiegoś sterowania astronomicznego albo, e, sterowania, e, fotooptycznego, tylko zegarowe, które jest najmniej precyzyjne, ale i tak dzięki temu wykresy, wykresy są, e, dosłownie proste jak na stole. Także takie uzyski w ciągu dnia, ale nas instu-, interesuje uzysk miesięczny, nie całkowity, tylko miesięczny. I rekordowo, on nawet mnie zaskoczył, myślałem, że będzie osiemset pięćdziesiąt. Solar Tracker trzy osiem pięć kilowata na panelach monokrystalicznych zrobił osiemset pięćdziesiąt trzy kilowatogodziny w ciągu miesiąca. Także jest rekord rekordów i najlepszy uzysk po sześciu latach, a miało być coraz gorzej. Także przejdźmy teraz do pięciokilowatowego, ale tutaj już będzie wszystko z Solarmana.
No i mamy instalację pięciokilowatową, pięciokilowatową na panelach bifacjalnych, która zrobiła w czerwcu tysiąc dwieście osiem kilowatogodzin. I jak widzicie, najlepszy uzysk to był pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt trzy i sześć dziesiątych kilowatogodziny. To nam daje dziesięć przecinek siedem kilowatogodzin z jednego kilowata, ale takich powyżej dziesięciu było dosyć sporo i bardzo ładnie to się wszystko układało. Także zajrzyjmy do Excela, jak to wygląda po całości.
Także przejdźmy już do konkretów. Instalacja trzy osiem pięć kilowata e, zrobiła właśnie osiemset pięćdziesiąt trzy kilowatogodziny i to jest dwieście dwadzieścia jeden kilowatogodzin z jednego kilowata. I tak się z tym wszystkim spieszyłem, że e, się rąbnąłem o jeden mie-, miesiąc, bo w lipcu będzie pełne sześć lat, także przepraszam. No, czasem człowiek zadowolony z wyniku to się może pomylić. I, e, ostatnio najlepszym uzyskiem to był dwa tysiące dwudziesty rok, wtedy było osiemset dwadzieścia trzy kilowatogodziny, a tutaj mamy osiemset pięćdziesiąt trzy. I co nam daje to już na to półrocze, nam to daje dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt trzy kilowatogodziny, zobaczcie, prawie trzy tysiące kilowatogodzin, a średnia to jest jakieś około dwa i pół tysiąca, dwa tysiące siedemset, także jest do przodu. I siedemset sześćdziesiąt dziewięć kilowatogodzin z jednego kilowata, czyli, yy, już można by było liczyć, że to jest połowa z tysiąc, z pięć, z tysiąc pięćset tak naprawdę, nie? A tutaj mam maksymalny tysiąc czterysta, prawie tysiąc czterysta to jest maksymalny uzysk. Także jest bardzo dobrze. I tutaj na, oj, bo się zapędziłem, na wykresie to widać, yy, jeszcze lepiej. Jest ta kreska jak najwyżej, także ogólnie ten rok, e, jest rekordowy, bo i czerwiec rekordowy, i maj też prawie rekordowy. No i marzec, e, w ogóle pobił, e, wszystko, co tylko mógł, bo tutaj, jak widzicie, nawet czerwcowe, e, wyniki pobił, także no, marzec dał czadu, a w marcu było, e, dokładnie, już wam mówię, pięćset, e, pięćset sześćdziesiąt pięć kilowatogodzin, to był też rekord marca. Także trzy osiem pięć tak wygląda. I przejdźmy do pięciokilowatowej, a pięciokilowatowa, tak jak mówiłem, tysiąc dwieście osiem kilowatogodzin zrobiła, to jest dwieście czterdzieści jeden kilowatogodzin z jednego kilowata, także rekord jeden i rekord drugi. I już przez pół roku zrobiła cztery tysiące sto dwadzieścia cztery kilowatogodziny, co nam daje osiemset dwadzieścia cztery kilowatogodziny z jednego kilowata. Także powiem Wam, no jest syto. W tamtym roku miałem tysiąc czterysta kilowatogodzin z całego roku, a tutaj już mam osiemset dwadzieścia cztery, także tysiąc sześćset, tysiąc pięćset w tym roku na pewno zaatakuje, a może i podejdzie pod tysiąc sześćset, to wszystko zależy, jaki będzie rok. A tysiąc sześćset to już było za-, zarezerwowane dla trackerów, e, dwuosiowych i to w dobrych miejscówkach bi-, na bifacjalu. No ale pogoda robi swoje i jesteśmy do przodu. I w tym roku, znaczy ogólnie ten już solar tracker wyprodukował przez te, no praktycznie ten ma Też ten ma pełne dwa lata, bo jak widzicie czerwiec w lipcu był już start, <laughs> dlatego mi się pomyliło z pełnymi latami z tamtym. I ten już przez te dwa lata zrobił tysiąc czterysta, nie, czternaście tysięcy sześćset szesnaście kilowatogodzin, to jest, daje nam dwa tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy kilowatogodziny z jednego kilowata instalacji. I tutaj no wykres troszeczkę jeszcze słabiutki, no ale jakby widać na razie drugi rok pracy jest lepszy od pierwszego na większości właśnie wykresów. I przejdźmy jeszcze do trzeciego zestawienia. Ja tutaj mam porównanie właśnie tych dwóch instalacji. Jaka jest różnica? I ta różnica widać rośnie, bo już w tym miesiącu solartracker trzy pięć kilowatowy dał, zrobił o dziewięć procent więcej kilowatogodzin, oczywiście z jednego kilowata jak zliczone, bo tu mamy dwieście dwadzieścia jeden, tu mamy dwieście czterdzieści jeden, to jest dziewięć procent więcej kilowatogodzin, dziewięć procent więcej zrobił od Solar Trackera trzy osiem pięć kilowata i w ciągu tego roku to już jest siedem i pół procent więcej. Właśnie piątka zrobiła bifacjalna od y, monokrystalicznej. Tu chodzi właśnie cały czas o technologię mono i bifacjal. Jak widzicie, y, bifacjal był na początku roku na minusie, bo on jest bardziej zacieniony, a i tak już wychodzi coraz bardziej na plus. Także tylko i wyłącznie bifacjal i to daje radę. A ogólnie jeszcze mogę Wam powiedzieć, tylko tutaj na razie jeszcze nie mam danych, już spływają do mnie dane, że solar trackery dwuosiowe zrobiły po, już Wam mówię, po dwieście pięćdziesiąt albo dwieście pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin z jednego kilowata, także nie mam co się wstydzić, bo mam dwieście czterdzieści jeden solar trackera jednoosiowego zrobionego praktycznie za grosze, także pogoda i uzyski i, no i całość, całokształt zrobił to, że, że jest bardzo dobrze. I jutro będzie jeszcze podsumowanie ogólnie miesiąca i mogę Wam powiedzieć, że już jestem prawie tysiąc kilowatogodzin do przodu w magazynie, co pierwszy raz mi się tak zdarzyło i przekroczyłem, o moment, gdzieś tutaj chyba kartkę miałem, nie, nie mam kartki, ale jakby jak sumujemy te dwie instalacje, to przekroczyłem chyba dwa tysiące sześćdziesiąt dwie kilowatogodziny, obie instalacje dały razem, także też przekroczyłem tą magiczną barierę e, właśnie z tych dwóch instalacji. Także tak to wygląda. E, mam nadzieję, że u Was też były dobre uzyski. I co wam mogę życzyć? Słoneczka w dzień, deszczu w nocy, ładnej pogody i trzymajcie się ciepło.